Zimno, kurde.
A jesteś na świeżym powietrzu.
Zamknij się. A tak a propos, to pies to jest dwuślad czy czteroślad?
Samochód ma cztery koła i zostawia dwa ślady. A pies ma cztery łapy i zostawia cztery ślady. No to... To jest chyba jakiś osobny byt.
Mhm.
Kurde! Dzwonił ten, no. Ym, matka dzwoniła. W ciąży jest.
Nie.
O.
Nie. Nie wierzę.
W co?
W Boga nie wierzę.